To, co najbardziej mnie przeraziło, to historie od tych osób, które u nas były i które były na łączach z osobami z Ukrainy. Po prostu to było przerażające. Niektórzy krzyczeli do słuchawki, niektórzy płakali. Mam taką w wyobraźni w tej chwili, przypominam sobie taką sytuację, siedział pan na korytarzu i miał na głośno mówiącym w telefonie swoją mamę, która wrzeszczała po prostu, krzyczała tak głośno: zabierz mnie stąd, zabierz mnie stąd, zabierz mnie stąd. I po prostu więcej niczego nie słyszała, już się nie dało w ogóle z nią rozmawiać. Ona raz na jakiś czas krzyczała i raz na jakiś czas płakała. Nasze centrum przyjmowało miesięcznie około 100 osób dotychczas, tak, do wybuchu wojny. A nagle się okazało, że przychodzę do pracy, a pod drzwiami jest tyle osób, że po prostu nie widzę w ogóle kostki brukowej, tak? Osób było o wiele więcej niż przestrzeni po prostu przed budynkiem. I to ten płacz, ta rozpacz, te dźwięki wołające o pomoc, to było po prostu przerażające. Natomiast my musieliśmy pomóc. Mieliśmy sporo też osób z Polski z dobrym sercem, które nam proponowały mieszkania, miejsca u siebie w mieszkaniach, swoje mieszkania, które wcześniej wynajmowały komuś, które proponowały pomoc, że mogę gdzieś pójść, mogę coś pomóc, znam język ukraiński, znam język rosyjski, mogę z tymi osobami gdzieś pójść, coś załatwić, tak? Mogę pomóc finansowo, więc bardzo dużo osób takich do nas się zgłaszało. Także pierwsza nasza praca polegała na tym, że po prostu łączyliśmy nasze możliwości ze strony Caritas Polska, możliwości osób prywatnych, firm, które do nas się zgłaszały z pomocą i właśnie z tymi osobami potrzebującymi. Nadal mamy w naszym centrum około 80-100 osób dziennie, które pomocy potrzebują i wśród tych osób około 1/3 to są osoby, które jeszcze u nas nigdy nie były, które niedawno przyjechały do Polski i które często nam mówią o tym, że starały się wytrzymać tyle, ile mogą, ale teraz są w tak kryzysowej sytuacji, nie ma ogrzewania, nie ma wody, nie ma światła, już po prostu nie mogą wytrzymać fizycznie i psychicznie i dlatego musiały tu przyjechać. Naprawdę mamy bardzo małą ilość takich osób, które po prostu siedzą i przychodzą do nas po produkty albo żebrzą, tak? Że daj mi pomoc, daj mi pomoc. Większość osób to jednak są osoby aktywne, które mimo dużych trudności cały czas poszukują właśnie rozwiązania swojej trudnej sytuacji tutaj w Polsce.
Działanie jest nadzieją na to, że mimo to, że całej wojny może nie rozstrzygniemy my, ja jako Renata Makuch nie mam na to wpływu, natomiast myślę, że te miliony ludzi dobrej woli, Polaków i nie tylko, którzy wspierają Ukraińców tutaj i na Ukrainie, to jest właśnie nadzieja, że to zło, które mimo wszystko jest i zawsze było na tym świecie, odkąd jest dobro, zawsze jest zło. Chciałabym, żeby było więcej dobra. Chciałabym, żebyśmy korzystali z tego, co nam dane, z tego świata, który ma dużo możliwości, żebyśmy nawzajem sobie pomagali, byli pomocni, dobrzy, a jednocześnie korzystali z tego, co nam Pan Bóg dał.